Kamienna kałuża. Żwirowy staw. Głazowy ocean. Kamyczkowe morze. Krzemieniowe mokrzysko. Kamienie w nerkach. Wodny odłamek. Otoczakowa deszczówka. Tlenkowo-diwodorowa skała. H dwa O kamulec. Narzutowa fluida. Mineralna rzeka. Skalny ruczaj. Wodzionkowy klejnot. Kamulcowe zapadlisko z wodą. Granitowy basen. Łupkowa sadzawka. Kamuszkowy naturalny zbiornik wodny. Skałospoiste oczko. Odłupkowy zalew. Osadowy zbiornik retencyjny. Pacyficzna bryła skalna. Skorupowe wody podziemne. Bagienny eratyk. Skałkowy akwen wodny.